O co chodzi z tym dymem? I co ma to wspólnego z tymi influencerami? Spokojnie, to co widzisz nad tymi szerokimi kominami to para wodna. To chmury schłodzenia, a nie toksyczny smog. Co nie zmienia faktu, że powietrze w Polsce bywa fatalne.
Gryzący smog zimą to głównie wina kopciuchów w domach i spalin samochodowych. Polska chce zmienić swój miks energetyczny. Stawia na odnawialne źródła energii oraz atom, który promuje z pomocą influencerów takich jak Maciej Musiał, Karol Paciorek, Wersow czy, uwaga, cyfrowy awatar Marii Skłodowskiej-Curie.
To wszystko, żeby przekonać Polaków do atomu, ale kraje UE podchodzą różnie do tego tematu. Spójrzmy na Europę.
Niemcy, nasi sąsiedzi, w kwietniu 2023 roku wyłączyli swoje ostatnie elektrownie jądrowe. Postawili wszystko na OZE, wiatr i słońce, ale w okresie przejściowym muszą podpierać się gazem i węglem, co budzi kontrowersje i kosztuje bardzo dużo pieniędzy.
Hiszpania. Madryt planuje całkowite odejście od atomu do 2035 roku. Obecnie atom wciąż zapewnia im około 20% prądu, ale przyszłość widzą w słońcu i wietrze.
Francja, atomowa potęga. Aż około 70% ich prądu pochodzi z atomu, a prezydent Emmanuel Macron ogłosił renesans nuklearny i budowę co najmniej 6 nowych reaktorów. Którą drogą pójdzie Polska? Sprawdziliśmy. Atom jako filar, znaczny wzrost OZE, przejściowo gaz, odejście od węgla.
No dobrze, ale jak to wygląda w praktyce?
Pierwszy beton ma zostać wylany w 2026 roku. Pierwszy prąd ma popłynąć w 2033. Równocześnie trwają prace nad wyborem wykonawcy drugiej elektrowni. A według badań zleconych przez polski rząd większość Polaków popiera energię atomową.
A ty? Co myślisz?